Fight Week Glory osiemdziesiąt siedem. Przed nami bardzo ciekawa karta już w najbliższą sobotę z różnych względów. Po pierwsze i najważniejsze, debiut kolejnego Polaka w tej organizacji. Trzeci Polak na obowiązującym kontrakcie, Bartek Muszyński, który zastępuje Maksymiliana Bratkowicza w starciu z Imadem Hadarem. Bartek Muszyński, który wraca po pięciu miesiącach po walce na M F G pięć w jego własnej organizacji, gdzie zdobył tytuł zawodowego mistrza Polski. Bartek Muszyński, który dowiedział się o pojedynku dwanaście dni przed galą, no i jego rywalem Imad Hadar. Imad Hadar, który wraca do akcji prawdopodobnie po czterech latach, jak ja się dokopałem. To ostatnie pojedynki na Austrian F C w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Walczył dwa razy w Glory, dwa razy przegrał, natomiast to były też pojedynki w wyższej kategorii wagowej, to po pierwsze. Po drugie, były to walki, w których prowadził, które bardzo mocno zaczynał. Natomiast no, Freddy Kemayo wykorzystał większe doświadczenie, natomiast Manny Mancha miał po prostu bardzo dużo szczęścia i bo Hadarowi po prostu przydarzyła się kontuzja, ale od tamtej pory, od dwa tysiące siedemnastego roku Hadar dwa razy zmieniał klub, bo, najpo-, bo jako zawodnik Glory reprezentował klub Crossgate z Rotterdamu, potem był u Nika Hemmersa, wtedy też bardzo mocno rekomendował go Arek Wrzosek, mówi, mówiąc, że ma Nick bardzo dobrego chłopaka. Natomiast u Nika, z tego co wiem, to się bardzo, bardzo dużo nie nawalczył Marokańczyk. No i teraz reprezentuje klub S B Gym, a więc Said El Badawi, gdzie przychodzi mnóstwo Marokańczyków. To jest jeden z trzech czołowych klubów, trzech największych klubów, jeśli chodzi o kickboxing w Holandii. No i Hadar, który jest bardzo dużą zagadką. On walczył w wyższej kategorii wagowej jeszcze za czasów Glory, też zmienił styl, bo późniejsze pojedynki pokazują, że jednak już nie dociska pedału gazu od samego początku, nie wjeżdża swojego przeciwnika z buta, troszkę bardziej czeka na rywala, ale nadal zajmuje środek ringu. Natomiast Bartek Muszyński znany jest z tego, że lubi mieć przegląd pola, lubi, lubi się ruszać, więc będziemy mieli bardzo ciekawą konfrontację i to jest walka, którą będziemy mogli obejrzeć także z polskim komentarzem. Zaczynamy już w Viaplay od godziny dziewiętnastej, chociaż można również będzie tę walkę obejrzeć na YouTubie za darmo. Tę walkę i także pojedynek rezerwowy do turnieju wagi ciężkiej, eliminacyjnego turnieju wagi ciężkiej. Natomiast jedna rzecz, jeśli chodzi o Hadara, to jest taka, po prostu kończę wątek, że nie wiemy, czego się spodziewać również z takiego względu, że ostatnią walkę miał prawdopodobnie cztery lata temu, a więc czy tutaj się odezwie jakaś rdza ringowa? No, zobaczymy. Można tutaj się spodziewać absolutnie wszystkiego. Natomiast jak już zacząłem temat mm, turnieju kwalifikacyjnego, czteroosobowego turnieju, no to będziemy mieli walkę rezerwową Nikola Filipovic i Christian Ristea. To może być naprawdę coś ciekawego. Fajny matchup, fajne zestawienie. Filipovic już wygrał z Fabio Kwasim, był już w jednej rezerwówce parę miesięcy temu, bodajże w kwietniu. Natomiast Ristea, no kiedyś bardzo duża nadzieja rumuńskiego kickboxingu. Dzisiaj zawodnik wagi ciężkiej, wcześniej walczył przynajmniej jedną kategorię w dół. Natomiast no, trzeba powiedzieć, że Ristea tutaj troszkę nam się domasował, no i też już stracił dawną dynamikę. Natomiast to jest nadal zawodnik, który bardzo lubi wymieniać ciosy i się bić. Natomiast jest to walka rezerwowa. Sama struktura tej drabinki czteroosobowej wygląda następująco. Najpierw mamy dwóch bardzo ciężkich zawodników, bo jest i Uku Jurjendal i już chyba mogę powiedzieć były mistrz Enfusion Martin Terpstra, bardzo wysoki, chyba bodajże dwa zero pięć albo dwa zero trzy Holendra. I zmierzy się właśnie z Estończykiem, który bardziej niż wysoki jest szeroki. No i niektórzy mogli, niektórzy mogą powiedzieć, że nadaje się bardziej na zawody kulturystyczne, ale Uku Jurjendal w ostatniej walce rozprawił się w bardzo mocnym stylu z Mantasem Rimdejko, natomiast dla, Terps, dla Terpstry to będzie absolutny debiut w Glory. Natomiast druga para jest też bardzo ciekawa, bo mamy dwóch zawodników, którzy zazwyczaj walczą w niższej kategorii. Bahram Rajabzadeh i Mo Momine Amine. Rajabzadeh znokautował w ostatnim pojedynku wracającego po przerwie od po banie Luisa Tavaresa, natomiast Mo Amine walczył na ostatnią chwilę zresztą o pas do dziewięćdziesięciu pięciu kilo, gdzie przegrał przed czasem z Tarikiem Khbabezem. I więc mamy jeden, w jednym półfinale dwóch bardzo dużych, w drugim półfinale dwóch no, pompowanych dziewięćdziesięciopięciokilowców. Ja tu też chciałbym bardzo mocno zwrócić uwagę na walkę Jana Kaffy z Iliasem, bodajże Iliasem El Hammoutim. Nie, nie wiem, czy tutaj dobrze powiedziałem, jeśli chodzi o samo imię. Mohamed El Hammouti oczywiście. Jan Kaffa to jest zawodnik, który wnosi mnóstwo, naprawdę mnóstwo akcji do ringu. Natomiast jeśli chodzi o El Hammoutiego, to on przegrał przez decyzję z Ahmadem Cikmusą na undercardzie Glory osiemdziesiąt dwa. No jest to najniższa kategoria wagowa w Glory, a więc no tutaj może to być czarny koń całego eventu, no bo, no bo to jest naprawdę ciekawie zapowiadający się pojedynek. Również ważny z punktu widzenia rankingowego i ewentualnej walki o pas będzie zestawienie Michaela Boapeaha z Sergejem Braunem, kategoria osiemdziesiąt pięć kilogramów. No i tutaj jeśli Boapeah poradzi sobie z niemieckim karateką, no to wydaje się, że wtedy to on będzie pierwszym pretendentem i przeciwnikiem dla Donovana Wisse. Co-main, przepraszam, nie co-main event. Co-main eventem będzie walka do siedemdziesięciu kilo o pas tej kategorii Tyjani Beztati i Kaito Ono. Beztati jest niekwestionowanym królem siedemdziesiątki w Glory, chociaż wiemy, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o światowy kickboxing, że cała e, czołówka tak naprawdę bije się w tym momencie w One Championship. Natomiast dla Kaito to będzie kolejna walka, gdzie ja cały czas uważam, że Japończyk nie powinien walczyć w siedemdziesiątce, że powinien próbować zbić jednak do tych sześćdziesięciu pięciu, no bo te ostatnie walki naprawdę mocno e, przepychane, e, no chociażby e, ten pojedynek z Stojanem Koprivlenskim, gdzie ja osobiście uważam, że no, przewałkowali strasznie Bułgara w tamtym pojedynku. Również pojedynek z Samopetie dosyć ledwo wygrany. Też był pojedynek z Kendallem Karakurtem na, na shootboxingu, gdzie trzeba było dwóch rund dodatkowych, żeby wyłonić zwycięzcę, więc naprawdę mało imponujące były ostatnie pojedynki Kaito. Natomiast no, jeśli tu się nic nie stanie, jeśli nie będzie tu żadnego skandalu sędziowskiego, to Tyjani powinien go samą fizycznością tutaj sobie ustawić, tak jak ustawił sobie chociażby Pecza. Pecz, z Peczpaną Rungiem Beztati wygrał, przypominam, przez knockout. No i tutaj jakby main eventem będzie finał turnieju, grudniowego turnieju, gdzie, gdzie znamy bodajże już do chyba trzech uczestników, natomiast teraz poznamy kolejnego. No i, i, i najlepsi zmierzą się we wielkim turnieju, w oldschoolowym turnieju wzorowanym na finałach Grand Prix K jeden z złotych lat. Będzie to w grudniu, a więc no zupełny przypadek, prawda? No i poza tym Jeszcze walka Murthela Groenharta z Cihadem Akipą, gdzie obaj bardziej skupiali się ostatnio, albo przynajmniej częściowo na M M A. Dla Akipy będzie to pójście kategorię w górę, natomiast dla Groenharta no taka troszkę, nazwijmy to, walka rozbiegówka po polaniu, jakie sprawił mu Andy Semeleer. No ale dostał walkę o pas Groenhart dosyć niespodziewanie i nie, nie za bardzo zasłużenie. Także tyle, jeśli chodzi o w Galę Glory osiemdziesiąt siedem do oglądania w Viaplay w sobotę dziewiętnastego sierpnia z Rotterdamu. Zapraszam bardzo mocno, gdyż będę miał tu również okazję komentować ten, mam nadzieję, bardzo spektakularny event.